Dla świnki naszej Lesia szukamy również domu. No gdyby nie ten problem z nóżkami, na pewno już dom by się znalazł. Natomiast ona jeszcze nie podnosi się sama.
Nie, Mercedesem Meta.
Znamy właściciela, oczywiście tam muszą pójść jeszcze wezwania następne, bo właściciel jest w obowiązku odebrać i pokryć koszty utrzymania tego zwierzęcia w schronisku. Natomiast no, jeśli tak się nie stanie, będziemy musieli skierować tą sprawę na drogę sądową jednak.
Od kiedy świnka tutaj jest?
Ona już u nas jest trzeci miesiąc. Tak, trzeci miesiąc będzie.
W dobrym stanie trafiła, czy w takim, jak zostaliśmy?
Nie, właśnie ona w takim trafiła stanie, jak jest. To znaczy jak jest. Ona w ogóle się nie poruszała, jak do nas trafiła. Dostała zastrzyki, później była na tabletkach. Niedawno skończyła właśnie brać leki. No i tak jak z tego, co zauważyliśmy, ona już się trochę oswoiła nawet tutaj u nas, to nóżki zabiera, porusza nimi, no tylko nie staje. Ja wiem, że leki też na swój sposób tam trochę podleczyły ten jej stan, ale być może, bo można podejrzewać, że ona na przykład ma pękniętą miednicę od uderzenia, wtedy to jest dłużej się goi, tym bardziej, że ona jest no, jednak osobnikiem ciężkim, nie lekkim i cały czas się porusza, więc tutaj te ruchy powodują też trudniejsze gojenie. No i ten proces jest dłuższy.